Witam serdecznie wszystkich pasjonatów budownictwa, inwestorów planujących rozpocząć budowę domu, właścicieli firm remontowo-budowlanych chcących poszerzyć zakres swojej wiedzy, a także tych, którzy zastanawiają się nad wyborem kwalifikacji zawodowych. Pragnę wszystkim Wam zaproponować materiał filmowy, który zawiera kwintesencję mojej ponad piętnastoletniej praktyki zawodowej, zdobytej na budowach w kilku krajach Europy oraz oczywiście podczas wykonywania wielu inwestycji w Polsce. Ten naprawdę świetny film powstał na jednej z najciekawszych z moich budów. Konstrukcja budynku, który razem z Państwem wybuduję podczas trwania kursu, należy do jednej z najbardziej złożonych konstrukcji w budownictwie jednorodzinnym. Projekt ten wybrałem również z powodu dosyć trudnych warunków gruntowych, jakie spotkałem podczas wykonywania fundamentów. Fakt ten uatrakcyjnia wiedzę zawartą w szkoleniu. Film zmontowałem z około sześćdziesięciogodzinnego materiału sporządzonego na placu budowy. Wybrałem z niego esencję wiedzy potrzebną do tego, aby każdy, kto przestudiuje uważnie proponowane kursy, był w stanie sam wybudować dom bądź poprowadzić nadzór i organizację pracy budowy. Kurs zbudowany jest z czterech części, w których prezentuję poprawne wykonanie konstrukcji budynku. Każda z tych części zawiera w sobie od czterech do sześciu filmów szkoleniowych z bardzo dokładnym opisem wykonywanych robót budowlanych. Pierwsza część, wykonanie stanu zerowego budynku, zawiera materiał szkoleniowy prezentujący wykonanie robót gruntowych, fundamentowych, wymianę gruntu, izolację ścian fundamentowych oraz ułożenie posadzki na gruncie. Zaprezentowałem tu dwa wykopy na gruncie wysadzeniowym. Rozwiążemy również problem z płytko występującym lustrem wód gruntowych. Następnie ułożymy warstwę betonu podkładowego i przejdziemy do szalowania ławy fundamentowej oraz czterech stóp fundamentowych pod słupy nośne. Wykonamy wiązania zbrojeń, a następnie ułożymy w szalunkach beton konstrukcyjny. Po zdjęciu szalunków zaizolujemy ławę fundamentową, po czym przejdziemy do wykonania ścian fundamentowych. Ściany fundamentowe powstaną z bloczków betonowych układanych na zaprawę cementową. Następnie zaprezentuję proces ich tynkowania i właściwej izolacji przeciwwodnej i termicznej. Zaprezentuję prawidłowy sposób wymiany gruntu oraz jego zagęszczenia, po czym przejdziemy do wylania posadzki na gruncie. Jak widać, pierwsza część kursu zawiera wiedzę absolutnie fundamentalną. Każdy z etapów wykonany jest w stu procentach zgodnie ze specyfikacją techniczną zawartą w projekcie. Wykonawcy bardzo często bagatelizują ten etap prac, nie układają ław na odpowiedniej wysokości, zapominają kompletnie o ich właściwej izolacji, często nie wymieniają gruntu pod posadzkę, a jest to przecież najważniejszy etap budowy i warto mieć wtedy wszystko dokładnie pod kontrolą. Druga część filmu przedstawia proces murowania ścian nośnych budynku, wykonanie konstrukcji wykuszu i ułożenia nadproży. Można by powiedzieć, że wykonanie tego etapu budowy jest bardzo proste. Ale skoro tak, to dlaczego przed tynkowaniem okazuje się z reguły, że ściany nie trzymają pionu ani płaszczyzn? A przecież brak pionu osłabia konstrukcję budynku, dodatkowo podwaja koszt wykonania tynków i powoduje znaczny, znacznie większe zużycie kleju do styropianu. Jest to etap tak samo ważny jak wszystkie inne prezentowane w kursie.
Trzecia część filmu stanowi kwintesencję wiedzy zbrojarskiej i betoniarskiej. W tym szkoleniu wykonamy strop gęstożebrowy, trzy balkony, ośmiometrowej długości podciągi ukryte w stropach. Zaprezentuję sposób wykonania szalunków podciągów w kształcie łuków wspartych na słupach nośnych. Wykonamy również płytę stropową żelbetową. Brzmi to groźnie, ale zapewniam Cię, że po obejrzeniu filmu i po wysłuchaniu opisów wszystko to stanie się dla Ciebie bułką z masłem. W czwartej części poznamy zasady wykonywania więźby dachowej dachu kopertowego, a także dachu dwuspadowego, który wykonamy na trzech lukarnach występujących w naszym projekcie. Nauczę Cię, jak wykonać połączenia ciesielskie, jak wycinać zamki na krokwiach, w jaki sposób wykonywać i łączyć murłaty, jętki i płatwie. Będzie to wyjątkowo ciekawa lekcja, ponieważ wykonany dach zawiera w sobie wszystkie z możliwych w budownictwie jednorodzinnym kombinacji. Jeśli jesteś zainteresowany prezentowaną przeze mnie wiedzą i jeśli zależy Ci na tym, aby Twój dom był wykonany w stu procentach zgodnie ze sztuką budowlaną, bądź jeśli chcesz nauczyć się nowego zawodu lub poszerzyć własną wiedzę na temat budownictwa, koniecznie kliknij w link pod filmem lub bezpośrednio wejdź na moją stronę w w w kropka durski domy kropka p l. Na tej stronie dowiesz się znacznie więcej na temat budownictwa jednorodzinnego oraz oczywiście na temat prezentowanych przeze mnie kursów.